Hej, z tej strony Nie ma lekko. Jesteśmy w jednym z większych sklepów budowlanych. Trochę dziwna lokacja, wiem, ale tutaj się właśnie kryje tajemnica bezbolesnych bioder w hip thrustach. Na początku musimy znaleźć dział hydrauliczny. Chodźcie. Dobra, jesteśmy na dziale hydraulicznym. Teraz musicie albo spytać, albo znaleźć otuliny na rury hydrauliczne. Ja już wiem, gdzie one są. Chodźcie. Ok, znaleźliśmy wszystko, czego potrzeba, żeby sobie zrobić osłonki do hip thrustów. Na początek wybierzcie sobie otulinę, czyli taką długą osłonkę jak tutaj. Cieńszą, taką, która ma akurat wejść na sztangę. Ja myślę, że to będzie ta. Zobaczcie w ogóle, jakie to jest długie. Tutaj macie taką szczelinkę, którą później będziecie mogli rozerwać. Wkładacie pierwszą tą otulinę na sztangę. Potem, ponieważ tylko ta, to by było za mało, dokładacie drugą, którą będziecie mogli potem wsadzić na tą pierwszą. Ja wam jeszcze potem pokażę później, jak to wygląda w praktyce, już zrobione. Ale dzięki temu macie dwuwarstwową osłonkę, którą potem sobie ucinacie na szerokość waszych bioder. Zobaczcie, to ma ze 3 metry, kosztuje razem 16-17 zł, a w porównaniu do tego, co sprzedają w różnych sklepach, no to ile to wychodzi? Z 2 zł, bo zrobicie z 10 takich, z takiej długiej osłonki, w porównaniu do, nie wiem, 40 zł, co macie w sklepach internetowych. Dobra, w każdym razie ja już wam pokażę, ja się stąd zmywam, bo zaraz mnie tutaj spytają, co ja tu wyrabiam. Dobra, zobaczcie, tutaj mamy już gotową osłonkę. Jest równo wycięta na szerokość moich bioder. Tutaj są rozprute, więc możecie ją łatwo sobie wsadzić w sztangę. No i co? Dwie warstewki i bez bólu.